Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na kolejny odcinek z Pucharu Świata w skokach narciarskich. Czas na drugi konkurs w Lillehammer. Czy Polacy poprawią swoje wczorajsze wyniki? Które tutaj były całkiem niezłe. W rzeczywistości też nie można powiedzieć, że to był jakiś bardzo nieudany konkurs dla nas. A jak będzie teraz, przekonam się już za chwilę, więc zaczynamy zawody. Dość nieoczekiwane podium było w pierwszym konkursie. Otóż wygrał Pius Paschke, jego drugie zwycięstwo, jest liderem Pucharu Świata, dość nieoczywistym. Przed Danielem Tschofenigiem i największą sensacją Maximilianem Ortnerem. Skoczek, który miał nie jechać w ogóle na zawody, tylko wystartował ze względu na to, że Daniel Huber dostał kontuzji, która wykluczyła go ostatecznie z całego sezonu niestety. A szkoda, bo dawał sporo dramaturgii pod koniec rywalizacji w zeszłej zimy. Jednak może wróci za rok. W zeszłym też był powrót w całkiem niezłym stylu. Przekonamy się. A teraz Maciej Kot skoczył 123,5 metra. 5 punktów odjętych, nie najgorsza nota. Awans raczej będzie, ale co z tego awansu wyjdzie, przekonamy się niedługo. Bo z kim to przegrywa? Z kilkoma zawodnikami przegrywa, ale jest teraz pierwszym oczekującym. Sądzę, że awans Macieja Kota jest z gatunku tych luźnych. A jak teraz skoczy drugi z naszych, Paweł Wąsek. 136 metrów wyprowadzić, ciężko będzie o taki skok Pawła. Chociaż bardzo dobry skok w drugiej serii dał mu awans do czołowej piętnastki, a teraz Paweł Wąsek skacze ponad 135 metrów, 100, nawet 100, 140, 141,5. Niskie noty, bo ciężko tam lądować pięknym telemarkiem, a jest 7 punktów odjętych, ale jest liderem. O 5,6 punktów nad rewelacją wczorajszego konkursu Maksymilianem Ortnerem. I teraz czas na dość wielki zawód z wczoraj. Kamil Stoch. Poza rundą finałową. Czy dzisiaj będzie lepiej? Wszyscy na to liczymy. Trochę spóźniony skok Kamila, ale solidny. W okolicach 130 metra, równo 130. 7 punktów odjętych, jest piąty. Z taką próbą w konkursie raczej zakręciłby się coś w okolicach 30 miejsca. Znaczy, może nie, że gdzieś w okolicach trzeciej, czwartej dziesiątki, więc solidny wynik. I teraz dobry, bardzo dobry skok Dawida w rundzie finałowej na początek drugiej dziesiątki. W pierwszej był 29. Tutaj było znacznie lepiej. Czy teraz również będzie dobry wynik Dawida Kubackiego? Średnie wyjście z progu, ale ma to noszenie Dawid i skacze ponad punkt K, więc awans jest raczej pewny. 124,5, 6 punktów odjęte, 34 miejsce.
Halvor Egner Granerud skoczył bardzo słabo. Dziś w pierwszej serii był trzeci, w drugiej spadł go kilka lokat. I teraz lider być może naszej kadry, chociaż skacze na pewno gorzej niż Paweł Wąsek. Aleksander Zniszczoł. Dobre wyjście z progu Olka i piękna sylwetka w locie i to jest bardzo dobry skok Aleksandra Zniszczoła. 140,5 metra, tylko 4 punkty odjęte, jest piąty. Oby powtórzył taką próbę w rywalizacji już w konkursie głównej. I raczej wszyscy będą zadowoleni. I kwalifikację wygrywa Pius Paszke przed Ryo Kobayashim, piąte miejsce Pawła Wąska, szóste Aleksandra Zniszczoła. Poza nimi to 29 Kamil Stoch, 42 Dawid Kubacki, 43 Maciej Kot, więc wszyscy są, to jest największy plus. Do niespodzianki na pewno odpadnięcie Kiliana Peier, Naokiego Nakamury i Junshiro Kobayashiego. Więc czas na konkurs, a w międzyczasie przypominam, że jeśli ktoś nie subskrybuje tego kanału, niech zostawi, kliknie ten czerwony przycisk, zmieni na szary, zostawi łapkę do góry, idziemy po 500 subskrypcji. Konkurs rozpoczął Robert Johansson skokiem na odległość 119,5 metra. Skok, który raczej nie da awansu Robertowi Johanssonowi do rundy finałowej, a jak skoczy Maksymilian Ortner, niespodziewany podiumowic wczoraj. Ma sprzyjające warunki, czy je wykorzysta? Stać go na pewno na naprawdę dobrą próbę. Pokazuje, że jest w naprawdę super formie Maksymilian Ortner. I to pokazuje równie i teraz. Oczywiście 7 punktów odjętych, wysokie noty. Dają to prowadzenie, pewnie zakręci się w okolicach czołowej dziesiątki, 8, 9, 7 miejsce. Raczej może być z siebie bardzo zadowolony. Kolejny skok, jaki ujrzymy, to skok Danila Wasiliewa. Reprezentant Kazachstanu odpadł wczoraj w kwalifikacjach. Tutaj dzisiaj jest w konkursie. Przydałyby się punkty Kazachstanu. Turcja je ma, to może i Kazachstan. Bo Fatih Ardalicioglu zajął 30 miejsce wczoraj. Całkiem niezły jest występ, ale jednak Danil Wasiliew skacze krótko. 118 metrów, 7 punktów odjętych. Ostatnia, szósta lokata. Mógł oczekiwać od siebie czegoś więcej. I teraz wszyscy Polacy zaciskają kciuki, bo skacze ale najsłabszy punkt naszej kadry, Maciej Kot. Jednak wszyscy wiedzą, że Maćka stać na punkty i wywiezie Lillehammer jakieś pojedyncze przypadki. Maciej Kot spóźnione wyjście z progu, lekkie skrzywienie, ale przekracza punkt konstrukcyjny i ląduje ładnym telemarkiem. 127 metrów, 4 punkty odjęte, jest trzeci. <clears throat> Czy będą z tego punkty? Nie wiem, ale można liczyć, że może się uda. Przegrywa tylko z Maksymilianem Ortnerem i Jewhenem Marusiakiem.
Czy doszło do zmiany przed skokiem Pawła Wąska? Nie, cały czas Maciej Kot trzeci. Stefan Embacher też skoczył tak na rundę finałową. Obydwoje mogą liczyć na punkty. I teraz aktualny lider naszej kadry, wczoraj 14. Tutaj było znacznie gorzej, jak będzie teraz. Paweł Wąsek. Dobre wyjście z progu Pawła Wąska. Chyba nawiązuje tym skokiem do rywalizacji w prawdziwym świecie. Paweł Wąsek 134,5. Tylko 2 punkty odjęte, jest drugi. Na pewno dzisiaj będą punkty. Brawo, Paweł. Bo takie bodźce są bardzo potrzebne polskim skokom. I teraz czas na ostatniego z tych, którzy wczoraj nie punktowali, jeśli chodzi o naszą kadrę. Kamila Stocha. Dobry tutaj piątek w rzeczywistości był średni. Wczoraj bardzo słaby występ. Jak będzie teraz? 138 metrów potrzebuje Kamil. Trzymajmy kciuki za naszego mistrza. Trzykrotny zwycięzca turnieju czterech skoczni skacze rewelacyjnie. 130, 140 metrów. 5 punktów odjętych, noty 17, jest drugi. Gdy tak było wczoraj, wszyscy bylibyśmy zadowoleni. A tak to musimy czekać, co to da? Ile Kamil walczy w rundzie finałowej? Jeśli chodzi o takie ciekawostki, to zobaczmy skok Simona Ammanna, reprezentant Szwajcarii. Dobre kwalifikacje, blisko 30, przekroczył punkt konstrukcyjny. Niestety w konkursie skoczył bardzo kiepsko. Trzeba to powiedzieć jasno, jedno z ostatnich lokat. Jak będzie teraz? Simon Ammann. Nierówna sylwetka w locie, ale jakże daleki skok. 136,5 metra, 5 punktów odjęty, jest trzeci. Przegrywa jedynie z Maksymilianem Mortnerem i Kamilem Stochem. To jest to skok na top 10. Brawa dla Simona. A my teraz zobaczmy skok Dawida Kubackiego, reprezentant Polski. Nie może zaliczyć tej inauguracji jakichś bardzo udanych, ale też nie ma tragedii w wielu skokach. Widać, że jest to równy, solidny poziom. Dawid Kubacki. I tym równym, solidnym poziomem być może wykrakałem brak dzisiaj punktów. 128,5 metra, niby tylko 2 punkty odjęte, ale dopiero 28 miejsce Dawida. Niestety żegna się już po pierwszej serii z nami. Tutaj Maciej Kot zdobywa punkty, tak Dawid niestety nie. Teraz. Ostatni z naszych, wczoraj tutaj drugi, Aleksander Zniszczoł. Drugi skok solidny, pierwszy średni, dało mu to chyba 21 miejsce, jak skoczy teraz Olek.
Niestety ten wczorajszy występ jednak był z tych gatunku tych dobrych. 101 metrów, 2 punkty odjęte, zamyka stawkę. Aleksander Zniszczoł. Szkoda. Bo raczej każdy liczył na lepszy występ Polka. A pierwszą serię kończy Marius Lindvik. Według mnie jeden z faworytów do kryształowej kuli. Pierwszy start sezonu średni. Ale Halvor Egner Granerud przed dwoma laty też na początku zimy jego występy były takie dosyć średniawe. Później była mistrzowska forma. A jak teraz poleci Marius Lindvik ponad HS i w jakim stylu? Ten telemark był wręcz piękny. 147 metrów, 5 punktów odjętych i oczywiście pewne prowadzenie na półmetku rywalizacji. O 4,7 punktów między Mariusem Lindvikiem a Piusem Paszke stoczy się rywalizacja o zwycięstwo. Mamy w rundzie finałowej trzech Polaków. Kamila Stocha 7, 14 Pawła Wąska oraz 25 Macieja Kota. Zapraszam na rundę finałową, w której mam nadzieję, że nasi się poprawią. W szczególności Paweł, a Kamil utrzyma miejsce w czołowej dziesiątce, ale my zobaczmy miejsce rewelacji z Kanady. Tate'a Fransa, 10 w konkursie indywidualnym. Tutaj tuż poza podium. A jaki skok teraz da młodziutki Amerykanin? Dobre wyjście z progu, ładna sylwetka, ładny skok. Kto wie, może dzisiaj też będzie spory awans. 136 metrów, 4 punkty odjęte. Na pewno jest dużo możliwy, jeśli chodzi o tego zawodnika. I teraz Maciej Kot, 25 miejsce. Może być zadowolony z tego występu, bo raczej mało kto liczył, że Maciek da radę dzisiaj zapunktować. Niech skoczy na luzie. I ten skok na luzie będzie naprawdę dobry. Maciej Kot przekracza punkt HS. 142 metry. 3 punkty odjęte i pewnie obejmuje prowadzenie. To jest skok na top 20 na pewno. A może i walka top 10, kto wie. My zobaczmy teraz próbę rewelacji pierwszej serii. Jewhena Marusiaka cały czas na prowadzeniu. Maciek przed Timim Zajcem, który jest kompletnie bez formy, i Anže Laniskiem, liderem kadry Słowenii. Poza Anże Słoweńcy wyglądają bardzo blado. A skoczy Jewhen Marusiak, 135,5 by prowadzić potrzebuje Ukrainiec. Stać go na to. Mimo wszystko w rzeczywistości nie jest w tak dobrej formie jak tutaj. Jewhen Marusiak, 135, 136 metrów. <clears throat> 136,5, 4 punkty odjęte, jest liderem. Może będzie reprezentant Ukrainy po raz pierwszy w historii top 10. Ale my już się skupiamy na próbie Pawła Wąska. 134,5 w pierwszej serii. Jak będzie teraz? Stać go naprawdę dobry występ. Trzymajmy kciuki.
Jest dobre wyjście z progu w wykonaniu Pawła i to jest genialna próba ponad 146, 147,5. To byłby nowy rekord, 6 punktów odjętych, genialne noty i to jest skok na podium. Ja to mówię teraz, to jest skok na podium. Te różnice wcale do trzeciego Forfanga nie są tak duże. Nie widzę tu nikogo, który mógłby podskoczyć Pawłowi. Znaczy podskoczyć to pewnie mogli, ale nie ma ich dużo. <clears throat> A my spójrzmy teraz na skok drugiego wczoraj Daniela Tschofeniga. Cały czas na prowadzeniu Paweł Wąsek. Trzeci Jewhen Marusiak, czwarty Maciej Kot. Dziewiąty po pierwszej serii Daniel Tschofenig. Jak skoczy Austriak? Na pewno wielki talent. Czy potwierdzi to również w tej próbie? Jest bardzo dobre wyjście z progu i ma to noszenie Tschofenig, ale ląduje na dwie nogi, nie wyprzedzi Pawła Wąska. Wyrównuje jego odległość. <clears throat> Przegrywa naprawdę minimalnie, bo 0,9 punktu, pół metra zabrakło. Jak skoczył Simon? Trzecie dnie 120, ale teraz Kamil Stoch. Dobra pierwsza seria, siódme miejsce, 140 metrów. Potrzebuje dalej, ale my liczymy na chociaż powtórkę. Trzykrotny mistrz olimpijski Kamil Stoch. Spóźnione wyjście z progu, ale próba jak najbardziej solidna. <clears throat> 136, 135,5 metra, punkt tylko odjęty, jest czwarty. Będzie dzisiaj top 10 dla Kamila. I to najważniejsze. I my spójrzmy teraz na próbę Maksymiliana Ortnera. Rewelacji wczorajszego konkursu. Trzeci. Dzisiaj już jest szansa to powtórzyć. By dwa razy miał szóstą notę i w pierwszej, drugiej serii to starczyło mu na trzeci wynik, więc to naprawdę duże osiągnięcie tego Austriaka. Jak powiedział, to jest druga najlepsza rzecz, która mu się w życiu przydarzyła. Jaka pierwsza? Nie chciał powiedzieć. Ale teraz skacze 135,5 metra, tylko punkt odjęty, jest trzeci. Będzie top 10, może podium nie będzie, ale może być z siebie zadowolony. Lovro Kos, słaba forma Słoweńców, Lovro to potwierdza, dopiero dziewiąta lokata. Johann Andre Forfang skakuje na trzecie miejsce. Ma nadzieję na podium, a czy się uda, nie wiemy, ale my już się cieszymy, bo Paweł Wąsek ma minimum trzecie miejsce, a zostało dwóch. Pierwszy z tej dwójki, zwycięzca wczorajszego konkursu, Pius Paschke. Zarówno Miksie, jak i wczoraj skakał najlepiej. Może nie jest to materiał na zwycięzcę Pucharu Świata, ale kto wie, może zrobi największą sensację w historii. Reprezentant Niemiec Pius Paschke przeskakuje 145 metr. 146,5, 3 dwudziestki, no to 19,5. On jest liderem 25,2 punktu. Odstawił resztę do innej ligi. I teraz, czy Mariusz Lindvik mu dorówna?
Ciężko nie skoczyć w tej samej lidze co Pius Paszke, ale Marius Lindvik to udowodnił w pierwszej serii. 145 metrów potrzebuje. Stać go na taką próbę, minimalny wiatr pod narty, nie ma sprzyjających warunków. Wszystko zależy od jego długi, on tyle nie skacze. Go nawet na podium dzisiaj nie będzie. 130, 137 tylko punkt. Nie, jednak jest drugi, ale w porównaniu z tą przewagą miał w pierwszej serii, to to jest bardzo duża strata. 20 ponad 1 punktów. Nikt się tego nie spodziewał. Marius Lindvik zawalił drugą serię. To był skok na coś w okolicach 10, 11. Nie wiem, słaby wynik po prostu Mariusa Lindvika. A my cieszymy się z podium Pawła Wąska, dziewiątego miejsca Kamila Stocha i rewelacyjnego w przypadku Macieja Kota, bo 11. wynik to jest najlepszy od chyba sezonu olimpijskiego w 2018 roku, więc brawo, Maciek. Co do rewelacji, to 10. miejsce Jewhena Morusiaka z Ukrainy. Tate France, Simon awans z punktami kolejnymi, to jest w jego przypadku bardzo ważne, bo chce ten wyjazd do Trondheim, każdy to wie. Więc w pierwszy weekend punktowała cała piątka naszych, raczej jesteśmy z tego zadowoleni. Szkoda, że każdy po innym konkursie, ale wyniki każdego te pojedyncze zwiastują, że ta zima daje nam spore nadzieje. Każdego stać naprawdę na dobre skoki. I może nie ma regularności, ale w Pucharze Narodów te wyniki z tego weekendu dają nam to bardzo dobre czwarte miejsce z niewielką stratą do Austrii, z stratą do odrobienia w przypadku Norwegii i Niemiec. Jak będzie w Ruce, przekonamy się wkrótce. Jeśli chodzi o klasyfikację generalną, to sytuacja jest taka. Pius Paszke, Marius Lindvik wyprzedza Piusa Paszkę i Johanna Forfanga. Mamy piątego Aleksandra Zniszczoła, 10. Pawła Wąska. Kamil Stoch, Dawid Kubacki są na 17, czyli bardzo solidnym miejscu, a Maciej Kot 22. Oby nasi podtrzymali tą formę i będziemy raczej wszyscy zadowoleni. Więc przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapki do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów. Cześć!